Peggy sixteen.
Hej, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale i w dzisiejszym odcinku porozmawiamy o nowej grze myśliwskiej, czyli jak do, się domyślacie, Hunting Simulator dwa, która wyjdzie trzydziestego czerwca obecnego roku, czyli za dokładnie dwa miesiące, plus minus jeden dzień, wiadomo. E, na początek chciałbym wam pokazać dwa trailery tej gry, w takiej kolejności, jakie zostały wypuszczone, czyli najpierw krótszy, potem dłuższy. I zobaczymy się potem, jak już obejrzycie te trailery i omówimy sobie każdy post, jaki wrzucili na swojego Facebooka, czyli w zasadzie zdjęcia modeli broni, zdjęcia z gry. A jest co oglądać, więc zapraszam was do obejrzenia trailerów.
Hi everyone, and welcome to Hunting Simulator two. In this simulation game, you can go hunting for a wide range of different animals in six huge nature reserves, each with unique characteristics. There are three different environments to explore in the game, each with two hunting reserves. The first ones you encounter are in Colorado. Roam the trails of Roosevelt National Forest or the plains of Pawnee National Grassland. But Colorado is not the only hunting terrain available. You'll also be able to wander parts of Texas and certain areas of Europe. There are thirty-three different animal species to hunt in the game, each found in its natural habitat. From small and big game to predators and waterfowl, all the different types are there to be found. We've included males and females for each species, as well as juveniles and older animals, especially for big game, to ensure the fauna you come across is as diverse as possible. The animal A I has been completely redesigned since the first game to provide an even more realistic experience. Maybe you'll encounter a predator hunting prey of its own. In Hunting Simulator two, your hunting skills will be put to the test while tracking. Thankfully, you have a faithful companion at your side to help you find the tracks of prey, including footprints, flattened vegetation, and droppings. Give your dog the right commands so they can lead you in the best direction. When you're the right distance from your prey, command your dog to wait while you take your time to carefully approach your target. Aim well. The better placed your shot, the more credits you'll receive for your trophy. You can use these credits to buy new hunting licenses, a new dog, or new weapons. The right weapon is crucial to the hunting experience. In Hunting Simulator two, you can build your hunting kit from over ninety weapons and accessories.
All the top brands are available, including Winchester, Bushnell, Barrett and Bear Archery. For clothing, choose from a wide selection of items made by Browning, Verney Carron, and Kryptek to customize your character from head to toe. Thank you for watching this video. Don't forget to follow us on social media for more information on Hunting Simulator two. Till next time.
Mam nadzieję, że trailery Wam się podobały, a my przechodzimy do dalszej części odcinka. Czyli na początek gry został, zostało dodane pierwsze zdjęcie z psem i myśliwym w trzeciej osobie, co jest dla mnie troszkę minusem, ale w trzeciej osobie. Ale nie wiem, czy tak będzie gra z pierwszej osoby, czy z trzeciej. Jak dla mnie to jednak ma trochę znaczenia, ale z psem, czego już w The Hunterze brakuje. Następne zdjęcie zostało wykonane myśliwego w, widać, że terenie europejskim i chyba z jeleniem naszym szlachetnym, ale nie wiem, jakie tam jest zwierzę, dokładnie nie wiemy. Następne zdjęcie jest to Hunting Simulator dwa, napis i jeleń biały, a czy mulak białoogonowy. Ten model zwierzęcia nie powala, ale wszystko okaże się w grze, czyli właściwie wyjdzie w praniu, czy ta gra będzie dobra, czy nie. Później mamy przedstawione kolejne zdjęcie z gry, która prezentuje się bardzo dobrze. Przypominam tylko, że na start gry mamy siedem rezerwatów, więc jest o czym grać. Następne zdjęcie to również zdjęcia lasów, czyli pokazują grę, która jest serio dobra. Gdyby dopracowali jeszcze modele zwierząt, mogłaby być idealna. Przechodzimy do broni. Broni będzie dużo, są to licencjonowane bronie i oczywiście optyka również licencjonowana. E, tutaj mamy sztucer od Browninga. Bardzo popularna e, firma produkująca bronie, amunicję. No, też nie jestem, nie interesuję się tym za bardzo. W sensie wiadomo, jakieś pojęcie mam, ale jednak fajna sprawa, że dostaniemy licencjonowane bronie. Chociaż właściwie nikomu nie jest to potrzebne, ale każdy tego potrzebuje. Nie, co ja powiedziałem? Znaczy, nikomu nie jest to potrzebne, ale ciekawy smaczek. W zasadzie tak bym to ujął. Później kolejny sztucer również od Browninga. Kolejny też od Browninga. I to mi się podoba szczerze, że będą sztucery fajnych marek, dobrych, których na co dzień się używa i na co dzień myśliwi mają styczność. Tutaj widzimy, jakie zdobienie piękne one mają, bo jednak No jest niczego sobie. Mi się bardzo podoba takie zdobienie. I mamy tutaj lornetkę od Bushnella. Przybliżenie dziesięć razy czterdzieści dwa. I to jest też firma zajmująca się właśnie optyką ba-, Bushnell. I myślę, że to może się przyjąć. Tutaj też kolejne zdjęcie z lornetką. Z-, zobaczmy, co mamy dalej. Zdjęcie krajobrazu i myśliwego w trzeciej osobie. Co, jak wiecie, nie konkretnie, znaczy nie lubię tego zbytnio, że w trzeciej osobie, ale myślę, że będzie opcja zmiany na pierwszą osobę, jaką, z jakiej ja skorzystam, mi się wydaje. I lorneta, znaczy jest nie lorneta, przepraszam bardzo, to jest strzelnica. Ym, od, tutaj widzimy logo Beretty. Tak? Dobrze widzę. Myślę, że to może być ciekawe. Jak będzie taka strzelnica, jaką mamy obecnie w wielu miejscach, na przykład dzik jeżdżący z lewej na prawą, kozioł. Mamy jeszcze, wiadomo, skeet trap, bażant, zając, ale to myślę, że na początku gry nie wszystko zostanie dodane. Myślę, że to będzie wprowadzane D L C tak jak w grze The Hunter Call of the Wild. Tutaj kolejne zdjęcie ze strzelnicy, która wygląda całkiem dobrze, ale myślę, że brakuje mi właśnie tego kozła i dzika. W żadnej grze tego nie ma, niestety. Może jeszcze. Potem mamy sztucer od Winchestera. Bolt Action Rifle. I to mnie ciekawi. Jeszcze mnie ciekawi, od jakiej firmy będzie optyka, ale obstawiam, że Swarovski, bo jak już poszli w takie dość dobre marki, to myślę, że nie, optyka nie zostanie gorsza. Kolejny sztoce, sztucer od Winchestera. Zdjęcie myśliwego z kuszą. Ale kusza musiałaś tam znaleźć, no. Te, teraz właściwie jak chce się zrobić grę myśliwską taką już, która ma coś osiągnąć, no to łuki, kusze obowiązkowo. Oczywiście pistolety niepotrzebne, bo w zasadzie mi nie były potrzebne, ale wiadomo, my tutaj oglądający zostaliśmy bardziej wychowani w kulturze europejskiej, gdzie tych pistoletów w polowaniach się nie używa za bardzo. Znaczy kiedyś był przepis, że można do poszukiwania postrzałków dzika, jeśli się nie mylę, yy, kupować, znaczy zakupić sobie właśnie pistolet. I niektórzy myśliwi sobie kupili w tym czasie pistolety. Oczywiście na dobre na tym nie wyszli, bo teraz mogą go jedynie używać na strzelnicy. Ale no, tak już to było.
Następne zdjęcie, którego niestety już nie ma, więc po prostu tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. To jest taki krótki odcinek informacyjny o tym, co się dzieje, a w każdym kolejnym odcinku będę Wam przedstawiał, jakie posty dodał, dodał fanpage Hunting Simulator dwa. I to będzie w odcinkach, bo nie będę robić osobnego odcinka na każdy post. I dziękuję za uwagę. Ja chciałbym się z Wami pożegnać. I też przepraszam, że te trailery nie były w najlepszej jakości. No ale niestety. A na dziś, na moment obecny ja się z Wami żegnam. Z tej strony był Max the Hunter. Do zobaczenia w następnych materiałach na moim kanale. Cześć.